No witam kolejny raz. Witam kolejny raz z nadwody. Na wstępie zachęcam do komenta. Możesz dać suba, jeśli jeszcze nie dałeś. Zapraszam do oglądania. Oczywiście dzisiaj będę próbował trzy wędki na sandacza, na trupa i jedną tak dla zabawy wyrzucę na karpia. Ale głównie nastawiam się na sandacza. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Wcześniej byłem już w parku złowić parę rybek. Płotki. Jeden okoń się trafił, też mały. W sumie to nie było za dobrze. Godzina czasu i 6 takich małych, no 5 małych płotek i jeden okoń to bardzo słaby wynik. Wiatr mamy wschodni. Teraz będę próbował tutaj nad jeziorem wyciągnąć sandacza. Zapraszam na materiał. Ja się muszę rozpakować jeszcze szybko, poustawiać to wszystko.
No i tak. Muszę zmienić przypony, bo ostatnio próbowałem na węgorza, ale niestety negatywnie. Jeszcze haczyki na węgorza, całe przypony gotowe, gotowce. No dobra, haczyk na sandacza taki podwójny. Ciekaw jestem, bo coś ostatnio chodzę nad wodę, chodzę, nie zawsze robię film, bo nieraz po prostu nie ma na to czasu. Ale nie było ostatnio za ciekawie. Zobaczymy dzisiaj. Okej, igła. Będę rzucał tak 2-3 metry od brzegu. Tu są trochę trzciny, jakieś drzewa takie nad wodą. Być może tam, nie? No jeszcze czasu trochę jest, bo jest chyba czwarta, jak się nie mylę. Albo po. Może już być po. O! O! <laughs> Za 25. <laughs> Dobra. Ale i tak jest czas. Teraz potrzebuję kandydatkę lub kandydata. Dziś taki wypadzik do 11, 12 w nocy. Tak jak po staremu zawsze robię tu. No. Chyba źle trafiłem. O! Zapodaję do buzi, jak to ostatnio powiedziałem na filmie. Dobra. Tu ją wbiję, może za oko. Pod oko taki fajny taki piercing. O, takie coś. Widać chyba?
Drugi raz ją przeszywam i jeszcze raz. Trochę dalej. O, coś jej wyciągłem. I teraz tu ją przez to oczko, tak? Zawsze tak robię, nie wiem dlaczego. Ale o. Tak to mniej więcej wygląda. Dobra, zapięte. A teraz co brakuje, tylko ciężarka. Na sandacza z gruntu, jak widać, przypon gotowy. Haczyk podwójny. Do tego ołów 60. No wolałbym 80. Ale cóż, nie chce mi się szukać, a jak mówiłem, przed piątą godziną już po południu to gotowe. Teraz zarzucam, robię następną i następną, a potem na spokojnie będę się bawił z czwartą wędką na karpia, na koszyk albo sprężynę, nie na koszyk. No tak dla zabawy. Zobaczymy. No i to tyle, jedna gotowa. Ja zawsze robię tak, że tak jak ostatnio mówiłem, daję patyk, po prostu otwieram kabłąk w kołowrotku, daję patyk, nie używam żadnego obciążenia na żyłce. Po prostu sygnalizator i później ten patyk i kołowrotek, otwarty kabłąk.
Pozostałe dwie wędki na sandacza. Taki sam montaż. Ta sama technika. Już mi się sprawdzała i zawsze tak robię. Każdy ma jakąś swoją, no nie? Druga wędka gotowa do zarzucenia. Wszystko to samo. Ciężarek też 60. Trochę mały dla mnie, 20 za mało. Teraz zrobię trzecią wędkę na... Zostało mi jeszcze żyją. Ruszają się by w lodówce już 2 tygodnie. Na rosówkę, którą zastopuję białym. No i zapomniałem wiaderka do rozrobienia zanęty, więc będę musiał użyć czegoś takiego. A później robię czwartą na sandacza. No i będę czekał. Napiję się kawy, nie? Nie wziąłem nożyczek. No ale na szczęście nóż zawsze mam. Zresztą muszę mieć. Robię zanętę i do wody. Trochę za późno tą zanętę robię. Zamiast najpierw sobie zrobić. Okej. Zanęta gotowa.
A gdybym nie miał worka, to bym jej namieszał w bucie. Jest, mogę ją wysłać w kosmos. To znaczy do wody, nie? No teraz czas na czwartą. Na sandacza. Czas na czwartą wędkę. Na sandacza. Z tym, że postanowiłem spróbować na spławik. I tutaj właśnie robię tak, że nie wiem, jak się nazywa ta poduszka powietrzna w rybie. Wiecie, ten pęcherz taki. Nie wiem, po polsku nie wiem, bo nigdy nie łowiłem w Polsce. Zacząłem dopiero tutaj. Ale zawsze ją tutaj trochę przekłuwam. Tak parę razy. Żeby po prostu to przebić i żeby ryba, znaczy ta martwa rybka, nie unosiła się na powierzchni. Lepiej to na czymś zrobić. I wtedy zawsze będzie spadała niżej, nie będzie pływała, nie? Jedna na spławik, jak się ściemni, to założę świetlika. A na razie czym później świetlika założę, a jak będę godzinę czy dwie, to tym lepiej, ponieważ te świetliki można włożyć do zamrażalki i wykorzystać jeszcze na drugi raz, nie? Nad wodą. Będzie dalej świecił. No teraz jeszcze tylko głębokość. Wiem, tak 2 metry, 2,5 metra spróbuję.
Nie miejcie mi tego za złe. Naprawdę. Robię, co mogę. Tam za moimi plecami trochę grzmi. Chyba będę miał tego farta. I dostanę prysznicem. No ale cóż tam. Polakowi nie straszna jakaś tam burzyczka. Nawet na niemieckich wodach. 21. No i co? Zaczyna kropić. Trzeba ewakuować sprzęt. Dopadło i mnie. Deszcz pada. Na razie nic nie brało. Jakaś ciężka chmura idzie w moją stronę. Czy opłaca się nagrywać filmy bez ryby? Jak myślicie? Albo czy nagrywać każdy wypad i montować filmy tylko te, na których udało się coś złowić? Aż tak fajnie nie ma, nie wiadomo. Raz jest fajnie, są brania, są ryby, a nieraz o kiju do domu. Nadzieja umiera ostatnia. Najgorsze w tym wszystkim to jest to, że nie ma brania. No więc tak, porażka, nie? Co mogę powiedzieć? No, brania nie było. Pogoda nie dopisała. Brania nie było. Ani na sandacza, ani na karpia. Porażka. Mam nadzieję następnym razem. Godzina już, kurczę, jakoś przed 12. Nawet nie wiecie, jak się cieszę, że mogę to zrobić.
No słuchajcie, ryby nie było, ale zachęcam i tak do subka lub do komentarza. Do następnego razu, trzymajcie się, hejka, cześć, nara.